Cześć widzowie, nagrywam nowy film na nowym kanale, kompletnie odświeżony kanał. Tak. Co my dzisiaj będziemy robi- robić? Wybierzemy sobie ten wzmacniacz. Na nim będziemy sobie robić buły cynowe. Tu już jedną tak na testy zrobiłem. Nawet nie wyczyściłem. Tylko odpalam lutownicę. Dobry grocik, taka lutownica. Poka- w komentarzu napiszę film, znaczy model. W Biedronce kupiona, taka tania. Jak na razie sobie nią będziemy tak lutować ten kabel, ale na początku z tych dwóch usuniemy te, ten glut. I ten kabel sobie też przylutujemy i tak. Będziemy lutować do mm, do V B, czyli do baterii i do i tutaj sobie wyczyścimy i jeszcze będziemy lutować do y, y plus y, a, bo to są głośniki, to do nich na razie nie będziemy. Na razie sobie tylko do baterii przylutujemy, a potem pomyślimy nad głośnikami. To jest takie rozpoczęcie kanału. Ja szczerze nie wiem, co jeszcze na nim będzie nagrywane. Pewnie jest jeszcze jest trochę rzeczy. Teraz sobie wyciągam grubą cynę, bo taką będziemy używać. Nie cieniutką, jaką tam jeszcze mam. To będzie tu V B A T. Tylko sobie zalutujemy. Albo najpierw, wiesz co, nie będę tutaj dodawał baterii i ten wzmacniacz będzie na następnym filmie. Tak. Teraz sobie przy, przylutujemy. Tutaj zrobimy sobie buły cynowe, a tu sobie przylutujemy do tych ogólnie y, tych no, y, pinów lutowniczych. Do Y plus L, Y, Y plus Y minus, L plus L minus. Czy się lutownica nagrzała? Ustawiam, że jest nagrzana. A jednak jeszcze nie. Czy mam wszystko na piątkę? Mam na piątkę. To sobie na chwilę odstawiam i tak. To. Najpierw ten temat. Ten glut. Mamy go usunąć stąd. Sobie to klejem. Bo tutaj było właśnie nawalone tego gluta. Tak tu w ogóle na całe to był glut. Bo ja tego gluta oderwałem, na szczęście nie urwałem żadnych pinów.
I tak, jak będziecie, jak będziecie się dawać suby, to wtedy będę zbierał pieniądze i będę mógł ten kanał rozwinąć. Będę kupił nowe rzeczy, nową lutownicę. No, ta lutownica jest nowa, a więc niepotrzebne, ale jakieś inne rzeczy. Nowe. Y, za chwilę, znaczy w sumie na końcu odcinka pójdę po szczoteczkę i wyczyścimy tą. Topi się już. O, już się topi. Ło. Ja sobie palca podpaliłem, ale to nieważne. Dobra. Och, ale dym poleciał. Widzieliście? Och. Ale się zmurzy. Murzyn, murzyn. Na razie sobie przygotujemy do E plus, E plus, bo to jest pierwszy. Czyli tu. Dobra. Dobra, zrobimy. I tutaj. O kurde. Dobra, czekajcie. Źle to zrobiłem. Tyk. Dobra. Lutownicę. Dobra. Sprawdzę. Lut. No powiedzcie sami. Jak myślicie, dobrze czy nie? Piszcie w komentarzach, czy ten lut pierwszy był git. Dobra, teraz ten. Masakryczny ten z tym glutem. Zczyścić, bo mi za chwilę grota całego to wali. Topić to, topić! Za chwilę znowu grota wali. Czyścimy grota w gąbeczce. O matko boska. Żeby kabel oderwać, dobra. Czyścimy, bo za chwilę... On w sumie cały czas będzie nagrzany, ale wolę wyczyścić od razu, nie później, bo będą z tym problemy. Ojej, gąbeczka mi poleciała. To nic. On tutaj się trochę pali. I... Chywam, dobra. Czyścimy. To dawaj, dawaj.
Zlazło. Ten glucio okropny. O, dobra, zlazł. Dobra, dobra, dobra. Zlazł, zlazł. Ten okropny glut. Ten okropny, okrutniejszy glut. Glut. To sobie później ten glut wyczyszczę jeszcze, o matko. Dobra. A ten kabelek jeszcze sobie go tak przeczyszczę szybko. O, o, o i o. Pach, pach. Szybko. I na temat. Czyszczę. Dobra, czekajcie. Przewrócę gąbeczkę. Dobra, to usunięte. Dobrze przylutowane. Teraz lutujemy ten glut, a tu to już nie glut. Dobra, lutujemy sobie ten glut. Dobra, najpierw cyna, zapomniałem. Znaczy, jakby przykładamy, nie i cyna. Czemu nie chcę topić? O dobra, to czas, to nie jest, on bo to potrzebuje czasu, to nie jest lutownica, wiecie, za kilka tysięcy. Tylko to jest lutownica za kilka złotych. Kilkadziesiąt. Czemu się nie zrobisz? Dobra, już topi, już topi, już topi. Źle. Kompletnie źle. Kompletnie źle to zrobiłem. A to nie jest kanał, na którym się ma wszystko być robione idealnie, człowiek. Nie. To ma być kanał, na którym jest robione wszystko tak naturalnie. I po prostu trzeba dać czasu, to nie jest lutownica. Czekajcie.
Czekajcie chwilę. A, nie mogę. Po prostu lutuję dalej. Co się nie stało oprócz dużego. Lecimy, lecimy tu, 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 ten typ, ten typ, dobra. To jest właśnie. Kurde, nie zdążyłem. Trudno, trzeba. Trzeba teraz zrobić. Tam się mi zrobiło zwarełko, ale to się za chwilę naprawi. Co może trzeba to teraz naprawić? Dobra, lutowane i teraz przylut tu. O do tego. To jest... Dobra. To mi się trochę już skończyła ten. Ale jest dobrze. Póki co. No to już trochę brzydszy lód niż ten poprzedni. I tutaj mi się zrobiło zwarełko. Ale już to zwarełko usuwam. Usuwam, usuwam, usuwam. Dobra. Zwarełko nie ma. Lutujemy dalej. To nie jest najlepszy lód, ale jest jak jest. Jak to się mówi? Jest jak jest. Co my tu dalej? No tutaj jest trochę zbliżone, dlatego muszę go kapeczkę tu przytupić, przytopić i będzie wszystko dobrze. O. Bo nie, odlutowany. Nie, ja chcę go przylutować z powrotem. Ja chcę tylko tam troszeczkę, chciałem kapeczkę zmniejszyć. Zmniejszyć, żeby on nie robił zarcia. Sprawdźmy. Lepiej to wygląda. Lepiej. Nie lepiej niż poprzedni lód, ale jest lepiej niż był. Dobra, teraz L plus. Powiem teraz. Dobra, tak sobie delikatnie złapało. Wywinę. Dobra, biorę rękawice znów. Dobra, wyszedło, wyszedło. Kurczę. Ach, przylutowałem ten drucik.
Wiem to, co mamy użyć. Też nie jestem bogaczem. Dobra. Przygotowano następny. I ja wam powiem, że to jest dobrze zrobione. To jest dobre luty, popatrzcie. No to są dobre luty. Dlatego ja to zostawiam. Na chwilę idę, bo to nieco się ostudzi. A wy za chwilę poczekaj, poczekajcie. Za chwilę wracam. Po krótkiej chwili już jestem. Cena sobie zastygła mocniej. Ja właśnie chciałbym ją przemyć, bo ona jest tam brudna trochę. Wziąłem taką starą szczoteczkę gdzieś. Gdzieś tam miałem w łazience. Tylko ją wziąłem. Standardowe szurbuju. O, teraz zauważyłem. Tylko wytrę. To wam pokażę, o co chodzi. Zrobiłem zwarcie z pierwszym i drugim. Pierwszy z drugim jest zwarty. No nie. Trzeba naprawić mój błąd. Weźmy sobie pędzel. Wypudrujmy. Czy teraz tam dalej jest ta woda? No jest. A jakieś zacieki są, no ale... Chyba. Trochę tylko przytopię i będzie dobrze. Niech ona się nagrzeje, ale chyba tutaj... Dobra. Trochę tam wypudrowałem tą płytę. No ale ludzie, no to jest normalnie... Szapoba, człowieku. Tu jeszcze trzeba będzie poprawić ten lód. Taka buła się nam zrobiła. A my tej buły nie chcemy. To sobie poprawimy tą bułę i tą bułę. Ich po prostu nie będzie. Zmielimy. Ale to zrobiłem mocno zwarko, no to widać gołym okiem, że to jest połączone. No cóż, spróbujmy to naprawić teraz mój najgorszy błąd świata. Czyli trochę przytopić. Zaczął trochę spawać, ale to kur... Dobra, ten odcinek chyba będzie trwał trochę dłużej niż sobie te wideo wyobrażałem.
Dobra. Ja, lód niepoprawiony, odczepione. Dobra. Chyba lód poprawiony delikatnie. Sprawdzam. No słowo honoru tam jest delikatnie, ale no... Delikatna przepaść. A ja nie chcę tam być delikatnie, żeby tam było dużo przestrzeni. To teraz zmniejszę tą bułę. Tą trochę bułę zmniejszę. I powinno być lepiej. No i znów się oderwał. No ja nie jestem profesjonalistą. O dobra. Przylutowany. To sobie zastygnie, w tym czasie wyłączę lutownicę. No i co ja mogę powiedzieć? No i nie ma zwarcia, no popatrzcie sami. Jak myślicie, jest zwarcie czy nie ma? A, jeszcze te buły. Dobra, to jednak włączamy jeszcze. Jeszcze na chwilę jednak. Roztopimy sobie bułę. Buły cynowe. A w sumie zrobimy buły cynowe, bo to dobrze mieć takie delikatne buły cynowe. Zawsze warto trochę mieć ich. Och, ale dymu poleciało. Z cyny. Chyba tu sobie się nam zrobiły zwarcie z tymi bułami. Buła na bóle. Ale my nie chcemy, chcemy buła obok buły. To innym pin lutowniczy. O nie, przecięłem je. Czy ją. Jedno to było. O dobra. A jest lepiej. Tak to nasze bułę. O dobra. Na razie zostawiamy te dwie buły, tak jak one są. I piszcie w komentarzach, czy ten odcinek był ciekawy, czy mam kontynuować tą serię, czy wymyślić po prostu coś innego. No moim zdaniem to jest jak na początek, bo to jest mój pierwszy raz, kiedyś lutuję, ładnie polutowane. Jeszcze to przemyję. Tak szybciutko tu i zastygło to tu. Bo tam wiecie, jakieś ślady pozostały i tak dalej. Pewnie będziecie, będzie dużo, dużo komentarzy w, to, w Komentarzu, czemu nie, nie używam topnika. No nie mam topnika, ale głupie i plecionki też nie mam, dlatego takie robiłem tutaj w fikumiku. Ale plecionkę będę miał i będę miał topnik. Na razie nie mam, bo nie starczyło mi tak nazwę to funduszu. Ale oczywiście wszystko będzie. I ten odcinek się kończy tym, że był bardzo fajny moim zdaniem. I nie wiem, w następnym odcinku zajmiemy się tym. I w tej jeszcze porobimy tutaj buły. To będzie jutro. A tutaj w tej płycie, co tu się stanęło? Będziemy yy, będziemy naprawiać te gniazdo, bo tutaj jedna noga mu wylazła, wyrdzewiała. I tutaj będziemy tutaj naprawiać i tu. A więc trochę zabawy jutro będzie. A więc trzymajcie się. Do jutra. Do jutra. Pa!